Cześć, z tej strony Robert Szewczyk i miło mi Cię powitać w specjalnym odcinku na moim kanale, w którym podzielę się z Tobą moją opinią, moimi odczuciami po miesiącu testowania biurka stojącego od Zdrowe Biurka. Zdrowe Biurka to polska firma zajmująca się produkcją biurek z regulowanej wysokości blatem. To, co odróżnia ją od innych gdzieś tam biurek, które widziałem w internecie, które są też dostępne na rynku, to fakt, że biurko jest niewykonane z sklejki, jak to ma się w wielu, przypadku wielu innych biurek, a jest wykonane z solidnej jakości drewna. Aby lepiej zobrazować Ci, jak rozpoczęła się moja przygoda ze zdrowymi biurkami, cofniemy się trochę w czasie. Około półtorej roku temu wprowadziłem się do tego mieszkania. E, mój dzień pracy wyglądał tak, że siadałem przy tym fotelu barowym, e, przy tym blacie. Pracowałem po kilka, kilkanaście godzin, przez co moje plecy dawały mi się we znaki. Było tak, że brałem tego laptopa w ręce, siadałem, bądź też kładłem się na kanapie, co również nie było za zdrowe. Po całym dniu pracy czułem zmęczenie. Bolał mnie kręgosłup, ten ból często nie ustępował po jednym dniu, a trwał przez kilka dni, przez co moja produktywność pracy i chęć ogólnie do pracy była dość niska. Z racji, że pracuję w domu zdalnie praktycznie przez cały dzień, od ośmiu do nawet trzynastu godzin, stwierdziłem, że potrzebuję biurka i stworzyć ogólnie miejsce pracy, które będzie dla mnie po prostu dobre i pracując przy którym będę czuł się dobrze. Wtedy zrobiłem research, zobaczyłem, że jest polska firma Zdrowe Biurka, która produkuje biurka właśnie z regulowaną wysokością blatu, co jest mega fajne, fajną sprawą dla osób, które gdzieś tam pracują zdalnie, które pracują przy komputerze dużo na komputerze. Zobaczyłem dodatkowo, że osoby, które śledzę, takie jak Bartek Popiel czy Patryk Jasiński, również mają te biurko, więc to przekonało mnie do tego i zachęciło, aby napisać do Mateusza Winiarskiego, czyli C E O i co-foundera Zdrowe Biurka. I tak właśnie rozpoczęła się moja przygoda. Właśnie znajdujemy się na stronie zdrowe biurka kropka p l, to tutaj możesz skonfigurować i zamówić swoje biurko z regulowanej wysokości blatem. Za chwilę pokażę Ci coś, co urzekło i wręcz zdobyło moje gadżeciarskie serce, bo tak, składa, tak się składa, że uwielbiam te wszystkie rzeczy, które na chociażby w minimalnym stopniu poprawiają jakość mojego życia, wpływają na to, że żyje mi się prościej, że pracuje mi się lepiej. Tak więc jest tu jedna rzecz, która naprawdę mnie urzekła. Kliknijmy sobie teraz wybierz biurko, skonfiguruj swoje biurko. No i tym, co zaskoczyło mnie na samym początku, to fakt, że mamy tutaj konfigurator tego biurka, przez co możemy je skustomizować i dostosować pod siebie. Zacznijmy od tego, że na samym początku możesz wybrać kolor konstrukcji, czyli tego tutaj stelaża, na którym jest postawione biurko, na którym stoi blat.
Mamy do wyboru kolor czarny, szary bądź też biały. U mnie jest to kolor czarny, co pewnie już widziałeś albo zobaczysz w kolejnym, w kolejnej części tego wideo. Wybrałem czarny, ponieważ jest dość uniwersalny. Ja nie będę w tym mieszkaniu, wynajmuję, nie będę tu mieszkać zawsze, więc stwierdziłem, że kolor czarny będzie pasować niezależnie od mieszkania, w którym będę mieszkać. A to biurko wiem, że posłuży mi na długie lata. Kolejną rzeczą jest kontroler, a mianowicie wybór, po której stronie ma być umieszczony. Zapytałem Mateusza, czy robi to jakąkolwiek różnicę i powiedział, że nie, że to raczej chodzi o preferencje. U mnie jest z prawej strony, ponieważ, e, no ponieważ jestem praworęczny i tak jest po prostu mi wygodniej. Kolejną rzeczą, która jest mega fajna, to to, że zdrowe biurka oferują do wyboru aż cztery rodzaje drewna. Jest dąb, jest wiąz, jest jesion i jest dąb rustykalny. Ja akurat wybrałem jesion, jakoś spodobał mi się, urzekł mnie ten rodzaj drewna. Kolejną rzeczą jest wybór wykończenia krawędzi. Mamy krawędź prostą, krawędź okrągłą, bądź też krawędź ściętą. Ja akurat zdecydowałem się na krawędź okrągłą. Wiem, że w przypadku dębu rustykalnego mamy też krawędź rustykalną, czyli taką krawędź o nieregularnym wcięciu. Też mega fajnie to wygląda. Dobrze, jednak wróćmy sobie tutaj. Kolejną rzeczą jest grubość blatu. Mamy do wyboru trzydzieści bądź też czterdzieści milimetrów. Ja wybrałem tą cieńszą, trzydzieści milimetrów. I kolejna mega ważna rzecz to rozmiar blatu. Roz-, rozmiary zaczynają się od stu dwudziestu na sześćdziesiąt centymetrów, kończąc na dwieście na osiemdziesiąt centymetrów. E, ja wybrałem ten najmniejszy. Dlaczego? Ponieważ mieszkam w kawalerce, nie mam tu za dużo miejsca, w ogóle bałem się, że ten ro-, rozmiar też może mi się nie zmieścić. Mateusz powiedział mi, że planują wprowadzić możliwość kustomizacji, czyli mogą dobrać rozmiar na zamówienie. E, nie wiem, czy w momencie publikacji tego wideo będzie to już dostępne, czy też nie, ale taka opcja ma się pojawić, więc jeżeli żaden z tych rozmiarów Ci nie odpowiada, bądź też chcesz inny rozmiar, to myślę, że możesz śmiało napisać do Mateusza. Specjalnie dla Ciebie stworzy takie biurko na, w rozmiarze na zamówienie. Ostatnim elementem dostępnym w konfiguratorze jest listwa zasilająca. Ja osobiście polecam Ci zakupić takie biurko z tą listwą, ponieważ w zestawie otrzymujesz także rynienkę, którą możesz zamontować bezpośrednio pod biurko, dzięki czemu możesz ogarnąć chaos z kablami. Dostajesz też taki zestaw właśnie do spięcia tych kabli. Ja jeszcze z niego nie skorzystałem, ponieważ jestem dość mało techniczny i w tej, jestem dość leniwy w tej kwestii, ale na to jeszcze przyjdzie na pewno czas i to zrobię. Ta listwa ma pięć wejść na kable plus dwa wejścia U S B, co też mega mi się przydaje. Podłączam do nich zazwyczaj ładowarkę do Watcha, czasami ładowarkę do iPhone'a, bądź też, e, na przykład ringa, który właśnie mnie teraz oświetla, czy oświetla mnie podczas nagrywania podcastów.
Kolejną fajną rzeczą w zdrowych biurkach jest to, że mechanizm ma aż do stu sześćdziesięciu kilogramów udźwigu, przez co możecie swobodnie opierać się o biurko podczas pracy. No i też możecie podnosić się na nim razem z pieskiem, czego generalnie nie polecam. Zdrowe biurka mają aż do pięciu lat gwarancji. Jednak nie zalecam jeździć na nich z pieskiem, ale gdybyście chcieli, to też można. No, dobra beza.
Zapewne zastanawiasz się, jak wygląda montaż takiego biurka i czy jest to skomplikowane. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie jestem osobą techniczną, nie jestem złotą rączką. Moje dwa największe osiągnięcia, jeśli chodzi o składanie czegokolwiek, to to krzesło i właśnie to biurko, o którym dzisiaj mówimy. Biurko przyszło do mnie w dwóch kartonach, solidnie zapakowane, w środku była folia bąbelkowa, był styropian, tak więc wszystko przyszło w jednym kawałku, nic nie było obite, nic nie było uszkodzone. To, co mnie pozytywnie zaskoczyło, to fakt, że w środku w zestawie z biurkiem były śrubki oraz niezbędne śrubokręty do złożenia tego biurka, bo trochę się o to obawiałem. Bałem się, że będę musiał albo chodzić po sąsiadach i pytać, czy ktoś ma odpowiednie klucze, bądź też pisać po znajomych, jednak wszystko było w zestawie, za co ogromny plus dla zdrowych biurek. Na początku byłem troszeczkę przerażony, ponieważ gdy wyciągnąłem te wszystkie elementy, nie mogłem znaleźć instrukcji i bałem się, że nie będę w stanie tego złożyć. Postanowiłem napisać do Mateusza, który szybko wyjaśnił mi, że otworzyłem nie tą stroną, instrukcja jest, wysłał mi linka do pliku Google, gdzie były też wideo, instrukcja wideo, jak złożyć to biurko. Wtedy już poszło gładko, jedynie męczyłem się z jednym elementem przez chwilę, jednak wszystko za chwilę poszło, udało mi się to złożyć, tak więc dobra robota, Mateusz, skoro ktoś taki nietechniczny jak ja dał sobie radę z tym biurkiem, więc w takim razie jest to świetnie wytłumaczone. Jedyne, czego mi tak naprawdę zabrakło, to wersji audio, bo były napisy, a chciałbym, aby ktoś mnie swoim głosem poinstruował krok po kroku, ale Mateusz mówił, że nad tym też już pracują. Kolejnym dużym plusem biurka od Zdrowe Biurka jest dedykowana aplikacja, który, za pomocą której możesz sterować biurkiem. Aplikacja łączy się z biurkiem za pomocą Bluetooth. Wszystko jest intuicyjne, wszystko jest proste, nie powinieneś mieć z tym żadnego problemu. Jak widzisz, tutaj to wygląda tak, możesz za pomocą tych guziczków obniżać i podwyższać biurko według swoich tam upodobań. Kolejną fajną rzeczą jest to, że możesz wyznaczyć cztery ulubione pozycje biurka. Ja tu mam akurat dwadzieścia pięć centymetrów do pracy na siedząco, czyli jak teraz, oraz mam pięćdziesiąt pięć, wystarczy przytrzymać, a biurko samo się podwyższa lub obniża, tak jak już mówiłem. Mega fajne, teraz sobie obniżymy. Wszystko działa, nic się nie zacina. Tak więc mega fajna sprawa. Kolejną rzeczą jest to, że możesz ustawić sobie taki challenge, ile chcesz dziennie pracować na stojąco. Ja tutaj mam siedemdziesiąt minut, akurat dzisiaj cały dzień nagrywam wideo, więc tego nie wypełniłem. Ale też jest taka możliwość. Tutaj mam challenge, żeby stać przez dziesięć minut o każdej godzinie. Na początku ta aplikacja zainstalowała mi się w języku hiszpańskim, przez to, że miałem hiszpański ustawiony w telefonie. Jednak po wyłączeniu język zmienił się na angielski i wszystko jest proste i zrozumiałe. Swój poranek zazwyczaj rozpoczynam od piętnastu do dwudziestu pięciu minut pracy na stojąco. W ten sposób z samego rana pobudzam swój umysł, swoje ciało do działania. Następnie pracuję przy biurku w cyklach.
Oznacza to, że od czterdziestu pięciu minut do sześćdziesięciu minut pracuję na siedząco, następnie piętnaście minut do dwudziestu pięciu minut st-, pracuję na stojąco i później robię przerwę piętnaście dwadzieścia minut. Zdrowe biurko sprawdza mi się również świetnie podczas, e, calli z klientami, podczas spotkań ze współpracownikami, czy chociażby podczas nagrywania podcastu. Zazwyczaj to wygląda tak, że jestem po całym dniu, kiedy klepię na komputerze kopii dla klienta, wtedy mam już po całym takim dniu dość siedzenia, no i wtedy na ratunek przychodzi biurko z regulowanej wysokości blatem od Zdrowe Biurka. Mogę łatwo je dać do góry, no i nagrywać na stojąco. Tak jak mówiłem, ma do stu czterdziestu kilogramów udźwigu, więc podczas nagrywania podcastu czy podczas calli mogę się swobodnie o nie opierać, zmieniać pozycję. To, fa-, to co jest fajne w tym biurku, to to, że mnie nie ogranicza. Kiedy mam ochotę po prostu pracować na stojąco, to to robię. Kiedy mam ochotę popracować na siedząco, to to robię. Tak więc tutaj tak naprawdę jedynie co cię ogranicza, to twoja wyobraźnia. Czas na krótkie podsumowanie i odpowiedź na pytanie, czy moim zdaniem warto zainwestować w stojące biurko od Zdrowe Biurka, czy nie warto. Zacznę od tego, że żałuję tylko jednej rzeczy, a mianowicie tego, że nie zdecydowałem się na takie biurko dużo wcześniej. Jak sam widziałeś na początku tego wideo, moje stanowisko nie było za dobre. Na pewno mój kręgosłup nie był mi za to wdzięczny, co skutkowało tym, że przez kilka dni mnie bolał i ta praca nie sprawiała mi tyle przyjemności, przez co zapewne nie byłem tak efektywny i tak produktywny, jak mógłbym być. Teraz sprawa ma się zupełnie inaczej. Z uśmiechem na ustach wracam do mojego biureczka, bo chociażby mogę nagrywać różne rzeczy dla Was na stojąco, tak jak teraz, czy też mogę pracować w dowolnej, dowolnej dla mnie pozycji. Więc podsumowując, jeżeli tak jak ja spędzasz dużo, dużo godzin przy pracy, na pracy przy komputerze, być może jesteś freelancerem, być może jesteś przedsiębiorcą, to takie biurko będzie idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. I pewnie doskonale wiesz, jeżeli prowadzisz swój biznes, że aby twój biznes się rozwijał i aby wszystkie sprawy szły w dobrym kierunku, to u ciebie również musi być dobrze, więc jeżeli zastanawiasz się nad takim biurkiem, to bez dwóch zdań polecam biurka od Zdrowe Biurka. Mało tego, z okazji naszej współpracy, mojej współpracy oraz współpracy Digital Creators Community ze Zdrowe Biurka, które zostają oficjalnym partnerem Digital Creators Community, przygotowałem dla Ciebie specjalną zniżkę, która obniża cenę zdrowego biurka. Link do strony zakupu znajdziesz w opisie. Tam znajdziesz również kod rabatowy, który możesz wykorzystać. E, to by było w tym materiale na tyle. Jeśli miałbyś jakieś pytania odnośnie tego biurka, to możesz śmiało zadać je poniżej bądź napisać do mnie na maila. Informacje znajdziesz w opisie, a ja odpowiem na wszystkie. I my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!